Królowa polskich stołów, czyli sałatka jarzynowa. Do tej pory kojarzyła mi się tylko z niekończącym się krojeniem warzyw na cienką kosteczkę, ale teraz Thermomix proponuje nam wykonanie sałatki w tym urządzeniu. Jestem bardzo ciekawa, ja również, tak jak i prawdopodobnie Wy, jeszcze nie robiłam tego przepisu. Zostań ze mną do końca, żeby zobaczyć, jaki będzie efekt końcowy. Uwaga, bez krojenia warzyw. Przepis zaczynamy od dodania marchewki. Jeśli obieracie swoje warzywa, to jest ten moment, w którym trzeba to zrobić. Ja moich nie obieram. W skórce i tuż pod nią znajduje się najwięcej witamin, więc szkoda mi tego wyrzucać. Marchewka jest ze sprawdzonego źródła, więc wkładam po prostu taką pokrojoną na grubsze kawałki. Następna pietruszka i pamiętajcie, aby uważać na to, żeby każde warzywo było pokrojone mniej więcej na takie same, dość grube kawałki. Mniejsze kawałki Thermomix mocniej zblenduje i będą one później mniej wyczuwalne w sałatce. Teraz seler. Zakładam pokrywę i rozpoczynamy rozdrabnianie. Po pięciu sekundach warzywa już są rozdrobnione. Thermomix podpowiada, że jeśli ta wielkość jest dla nas zbyt duża, możemy wydłużyć czas o kolejną sekundę. Zawartość wykładam do dolnej części Varoma. Teraz dorzucam grubo pokrojone, obrane, surowe ziemniaki. I je również będziemy rozdrabniać. Rozdrobnione ziemniaki również dodaję do Varomy. Powiem Wam, że w tym momencie jestem dosyć sceptycznie nastawiona do tej sałatki. Pierwszy raz widzę tak nieregularnie pokrojone warzywa w sałatce. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie na końcu, czy będzie mi to przeszkadzało, czy wręcz przeciwnie. W następnym poleceniu musimy wlać trochę wody. Myślę, że to już jest ten krok, w którym będziemy przygotowywać jajka do gotowania. Bez mycia naczynia wkładam koszyczek, a do środka cztery jajka. Nakładam pokrywę bez miarki. Na pokrywę przystawkę Varomy z warzywami i wszystko przykrywamy pokrywą.
Czas gotowania piętnaście minut. Plusy, jakie widzę na tym etapie przygotowania sałatki, to na pewno jest to, że nie musiałam się męczyć już z krojeniem tych warzyw. Wiadomo, to jest najbardziej czasochłonne przy przygotowaniu tego dania. Ale też zwróćcie uwagę na to, że część osób gotuje sałatkę warzywa osobno. W jednym garnku marchewka, pietruszka, ziemniaki, jajka, a tutaj wszystko przygotowuje się na jednym palniku. No na pewno jest to oszczędność nie tylko czasu, ale też energii. Po piętnastu minutach ściągam waromę, oczywiście pokrywę i wyciągam koszyczek za pomocą kopystki. Wcześniej przygotowałam już sobie wodę zimną i włożę teraz koszyczek do tej wody, aby ostudzić jajka. Warzywa potrzebują jeszcze trochę czasu. Nakładam pokrywę, waromę i ustawiam w kolejnym kroku obroty znowu piętnaście minut. W czasie, kiedy warzywa się gotowały, ja już obrałam jajka. Myślę, że jeśli nie używacie do tej sałatki groszku konserwowego, bo macie tylko mrożony, to możecie na te ostatnie piętnaście minut dołożyć go do waromy. A teraz ściągamy waromę i przekładamy warzywa do miski. Jeśli to się uda, to będzie tak zmieniający życie przepis, bo naprawdę sałatka wcześniej zajmowała mi bardzo dużo czasu. Jeśli to wyjdzie bez krojenia tych warzyw, chciałam powiedzieć, że to pokocham Thermomix, ale to już za późno, już dwa lata za późno na to. Już się to wydarzyło. Wyleję teraz wodę z Thermomixa i do środka będziemy wrzucać jabłka. Jabłka pokrojone na ćwiartki. Ho, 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 takie duże kawałki. Thermomix, no zobaczymy. Thermomix prosi nas o dodanie ogórków kiszonych. Ja do przepisu do sałatki nigdy nie używałam ogórków kiszonych. Bardziej smakowała mi zawsze z ogórkami konserwowymi. I tutaj mam przygotowane w sezonie e, pikle w zalewie musztardowej, wykonane też na Thermomixie. Bardzo polecam ten przepis. Jeśli wyciągam te ogórki, kładę na stół, jak są goście czy moja rodzina, one znikają jako pierwsze. Mają niepowtarzalny smak dzięki marchewce. I teraz wykorzystam je tutaj w tej sałatce. Dodaję je zamiast ogórków kiszonych. Pokroję je tak na trzy części, większe kawałki.
Dobra, Thermomix. Zobaczymy, jak sobie poradzisz z tymi ćwiartkami jabłka. Pokroiłabym to najchętniej jeszcze drobniej, ale dobra, okej. Ustawiamy obroty i zobaczymy. Chwila prawdy, sprawdzamy. Ojejku, no dobra, niech mu będzie, no. No i przekładam te super pokrojone jabłuszka do miski. A teraz pora na jajka, wrzucamy w całości. Nie, no dobra, powiem Wam, że jeszcze nie posmakowałam, a już jestem prawie przekonana do tej sałatki, bo podoba mi się, jak to wszystko jest rozdrobnione. Trwa to po kilka sekund, a ja nie muszę nic robić. No, jestem prawie kupiona. Zakładam pokrywę, żeby było mi wygodniej teraz postawić całą miskę na Thermomix. Taruję i teraz będę wkrajać pora. Takiego węża udało mi się złowić w sklepie. Polowałam na niego, dlatego że wolę zapłacić za jak najdłuższą białą część, którą się wykorzystuje, żeby była jak najmniejsza ta część, która zazwyczaj idzie gdzieś tam jako dodatek do rosołu albo do innych dań na bazie bulionu. Także zobaczcie, taka jestem dumna. Pora kroję już w taki sposób, jaki chcę, żeby docelowo był w sałatce. Bo on już nie trafi do Thermomixa, tylko bezpośrednio do miski. Od trzystu do czterystu gramów majonezu. Ja dam najpierw tą mniejszą wartość, trzysta gramów. Zobaczę, czy będzie mi to odpowiadało. W razie czego zawsze można go dodać. Do miski teraz dodajemy jedną puszkę groszku konserwowego. Jeśli korzystaliście z tego groszku mrożonego, to tak jak już wcześniej mówiłam, warto go dodać do Varomy i teraz już nic nie dodawać. Jeśli nie lubicie groszku, ktoś z rodziny nie lubi, śmiało można zastąpić go kukurydzą. Tak myślę, tak zawsze robię i tak zrobię też tym razem, że idę po kukurydzę. Jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to teraz. Łyżeczka soli i musztardy. Oczywiście pieprz, pół łyżeczki i łyżeczka opcjonalnie chrzanu. Nigdy nie dodawałam, tym razem dodam, bo Thermomix otworzył mnie na trochę inne smaki, inne użycie przypraw i jestem ciekawa, jak tutaj będzie to smakowało. No i nadszedł moment na połączenie wszystkich składników.
Ok, wszystko mam wymieszane i w tym momencie spróbuję pierwszy raz sałatki z Thermomixa. Wiekopomna chwila. No wow, powiem Wam, super, w ogóle nie czuć tego, że to nie są idealnie pokrojone kwadraciki, tak jak zazwyczaj to robiłam. Przygotowałam ją naprawdę mega szybko. Wydaje mi się, że te warzywa zrobione na parze mają więcej smaku niż te gotowane. Naprawdę polecam, jestem zadowolona. Mm, wszystkie przyprawy się super połączyły i co najważniejsze, wiem, że ta sałatka jutro będzie jeszcze lepsza. W przepisie mowa, że można doprawić jeszcze według własnych potrzeb solą i pieprzem. Tak jak ja lubię potrawy dosyć mocno doprawione, to tutaj nie widzę tej potrzeby. Dlatego, że fajnie jest wyczuwalny każdy jeden składnik. Naprawdę jestem zadowolona. Jeśli interesuje Cię Thermomix, możesz go zamówić u mnie. Numer telefonu wyświetla się u góry. Zapraszam do kontaktu. Jeśli poszukujesz mnie na mediach społecznościowych, w których codziennie wrzucam inspiracje na inne dania lub sposoby, jak sobie lepiej poradzić w kuchni, to znajdziesz mnie wpisując Pyszne Jedzonko Agatki. Jestem na Facebooku, Instagramie i TikToku. Zapraszam!